Brunek. Co tam, Brunek? Brunek. Nie nerwuj się. Sąsiadka! Brunek, nie nerwuj się. Halo? Nie nerwuj się, Brunek.
Sąsiadka. Siema. Wszystko gra? Wszystko gra?
Nie, zostajesz.
Spokój.
Zostajesz. Nie wolno.
Ale broni pani teraz.
A co, prąd nie ma? Żeby on to broni, czy co?
Jest.
Jest?
Jest, jest. Nic się nie stało.
Co jest? Mów, o co chodzi.
O nic nie chodzi. Ja się pytam, czy wszystko gra.
No, co robisz?
Popierdalam się.
A nie pracujesz jeszcze z pieskiem?
Nie ma.
A co, zwolniłeś się, czy co?
3 miesiące siedzę na dupie, daj spokój.
Co ty mówisz?
Pokurwiałem się z tym, z kierowniczką. Popierdalałem się do roboty. Przyszła jakaś, wiesz, gówniara. No, gówniara, ona starsza ode mnie ze 3 lata, nie?
Spokój!
O, niech szczeka, od tego jest pies. Przyszła taka starsza z 3 lata, może ode mnie babka, wiesz.
No.
I tak robię swoje na kombajnie, wpierdala mi się strasznie w robotę.
No.
I któregoś razu, wiesz, jak tam wszyscy chcą się bardzo, kurwa, wykazać, co to nie oni. Pierdolili mi chujowy chleb na kombajn, trochę chleba się popierdoliło, ale to nic, przyszła ta i próbuje tam rządzić. Mówię, weź mi stąd, kurwa, wyjdź, nie denerwuj mnie, już taki, wiesz, podkurwiony.
No.
Wyjdź mi stąd, wypierdalaj. Poskarżyła się do szefowej, na drugi dzień pisze do mnie, nie przychód do pracy, tylko przyjdź do Agnieszki na drugi dzień. Przychodzę do Agnieszki, tam mi kurwa makaron zaczyna napierdalać na uszy. A szefowa, na chuj mi był ten makaron, był paść wypierdalaj wprost, nie? Mówię, dobra, płać mi kasę, to miałem kasę głupoty, kurwa. No i co, wypłaciła mi. I coś zaczęła jeszcze temat tej kierowniczki, ja tak w końcu mówię przy wyjściu. A szefowa myśli, że to się ludzie nie będą na nią wkurwiać, jak ona będzie ludzi od skurwysynów wyzywać i tak dalej, nie?
No.
A to ty mi teraz mówisz, jak ja cię zwalnię? Mówię, dobra, na razie nie było tematu, wypierdalaj. Nie, w ogóle nie miałem ochoty rozmawiać w ten sposób, nie?
I siedzisz w domu, mówisz?
Miałem ostatnie szansę na traktorki się załapać, ale ten, na utrzymanie ruchu zamotałem się trochę. Ogólnie spierdoliłem, mogłem lepiej to zrobić. Miałem okazję, ale spierdoliłem sprawę.
Ale tutaj w Jackowie?
No. Miałem okazję, ale gówno z tego wyszło. A spróbuję może jeszcze gdzieś na jakieś inne stanowisko. Ale nie wiem, co z tego wyjdzie.
A pytałem go kiedyś, mówię, codziennie jeździsz do lasu, weź mi parę gołków podwieź, zapłacę ci. A to ja ci dam kawałek lasu do wycięcia sobie. Kurwa, i miałem na to czas.
Ja już chodzę na kiedyś raz chyba Piotrek kupił chłopaków drewno, nie? Ale jest, wiesz, najgorzej się paliło drewno.
Powiem ci, ostatnio zamawiałem ze dwa razy, kurwa, od jakiegoś gościa. Dla mnie.
A Piotrek ci chyba dawał jakiś numer telefonu kiedyś do gościa, nie?
Co?
Piotrek nie dawał ci?
A to może kiedyś, 10 lat temu. Nie, nie pamiętam nawet. Ale wiesz co? Do czego zmierzam? Kurwa, jak ja bym sprzedawał drewno, to drewno powinno być wysezonowane, a to mokre, świeże drewno z lasu. To chuj z tego drewna. 2 metry to kurwa dębu miałem, 2 metra miałem graba jakiegoś.
Mhm.
To powinno przecież kurwa się palić ładnie, a to jest tak się tli ledwo w tym kominku, kurwa.
Ale powiem ci, że my kupujemy właśnie takie niesezonowane, świeżo ścięte. Ten, wiesz, napierdziela, bo przecież najlepiej mokre drzewo się rąbie, nie?
No.
Super, ale ono, wiesz, musi leżakować, nie? A te składy wszędzie to drzewo leży. No. I później, wiesz, jak następny sezon, to bierzemy to, a nie bierzemy tamtego, a z tamtej kubki, a nie z tej, wiesz, no nie możesz. Takiego suchego nie kupisz, bo kosztuje pewnie 2 razy więcej.
Mm. Ostatnio się śmieję, ktoś u mnie tutaj przystanki robi, kurwa, pod piwo stawia pod tyłem.
To nie tylko u ciebie. Tutaj też, zaraz jak się wchodzi do lasu po prawej stronie, też przecież codziennie z psem chodzę, to leży poprzeczka po perełce.
No to kiedy się śmiałem, miałem pójść za chłopakami, ktoś tu motorek zostawił i poszli, coś zaśpiewali, kurwa. To już mówię, no kurwa, pójdę, zobaczę, co się dzieje, nie? I wyszedłem raz, no słyszę gdzieś tam. No kurwa, idę, zamknę dom, przejdę się, nie? No ale kurwa, doszedłem tu do rogu i słyszę tam gdzieś daleko, no ja to się nie.
To tak mówię, że ja kurde ostatnio z psem biegałam po lesie i chłopaków na wycince już nie było, bo nie słyszałam sprzętu, bo oni teraz tam z prawej strony tną. I trochę z tej, i z tamtej, nieważne, ale z tamtej chcieli tego dnia i słyszałam ich, później nie. Wyjeżdżał jeden traktor, myślałam, że są dwoma, ale słuchaj, ja dochodzę do tego miejsca, a tam się normalnie pali, wiesz, takie suche te gałązki, bo oni segregują, nie? Grubsze, cienkie i tak dalej.
Mm.
A pierdziele.
Widzisz, kiedyś tam przy tej kurwa szopie, co jeszcze stoi, ja ją chcę wypierdolić, bo ona i tak się kładzie. Ona się położy prędzej czy później, jak może chłopu na pole wypierdolić i później szybko tu rozwalę na podwórek.
No.
I tam była taka kurwa komórka kiedyś i ona była po sam kurwa dach gruzem, mówię, chrustem zajebany.
I nie ma?
Powiem ci, nie o to chodzi. Chodzi mi o to, że jak nigdy nie uważałem chrustu za drewno do palenia, tak teraz wiem, czym się najlepiej rozpala.
No tak. <laughs> No tak.
Czyszczę sobie teraz, sprzątam te gałązki, nie gałązki, kurwa, wziąłem raz, drugi. Ciach trochę...
Ja myślałam, że na urlopie jesteś. Mówię, chyba Bartek urlop ma, bo słyszę go, że jest.
Co?
No jak jesteś tutaj, to ja zawsze pewnie się czuję. <laughs> Bo tak to... Ja zawsze wiem, przecież jak do pracy chodziłeś, to nie było ciebie wieczorem, nie?
No nie.
No, słyszę ostatnio coś strzela, kurde, wyszłam na balkon, mówię, Boże, co się dzieje? A ja paliłam ognisko wtedy, wiesz, to wypalałam te wszystkie trawy, co wycinałam i w ogóle.
No to wtedy to później ja też paliłem.
No właśnie, i ja wyszłam i popatrzę, i ja mówię, Boże, i nie wiedziałam, czy to ty, ale nie, słyszę, że ktoś chodzi, no to mówię, Bartek, no przecież nikt inny nie.
To Eternit poszedł. Eternit poszedł w ognisko, bo tam jest kurwa eternitu zresztą rozrzucane. Eternit lubi strzelać. O tam ostatnio któryś strzelał, kurwa, jakoś coś. Nie wiem, czy to u tych Serafinów, Szewczyków, czy gdzie. No kurwa, nie będziesz mi tu strzelać, jak to tam. No to róż, któryś, nie wiem, co się bawił. No to wiesz, rozróżnić strzał, tak jak wtedy, co ten łoś był padnięty. To samo się kładłem już spać, 5:45.
Już chodzi?
Nie widziałaś?
Nie.
Za Szewczykami, ile? Ze 150 metrów za nimi chyba, leżał łoś w drodze. I mówię ci od początku, kładę się spać i słyszę dwa ciche strzały, jedno takie pierdolnięcie. Mówię, kurwa, dwa krótkie, jedno z jakiejś strzelby, o chuj chodzi, nie?
Mhm.
Takie typowe, nie? Bo rozróżnić strzał z pistoletu. I kurwa, no i poszedłem sobie spać, zasnąłem. Idę później do roboty, to już koło 16, patrzę, straż miejska stoi, gościu taki kurwa. Taki spompkowany, nie?
Mhm.
No i dobry, nie za daleko żeście wyjechali, straż miejska tutaj, nie? Nikt nie odpowiedział, tylko kiwnął głową. Ja wychodzę, patrzę, a w drodze kurwa łoś sobie leży, padnięty na tym.
Sądzę, że chyba w tym lesie to dużo kłusowników jest, bo takich strzałów to bardzo dużo słychać,
A tu kłusownicy kłusownikami to strzelają.
a ten gościu taki, co jeździ takim śmiesznym, białym samochodem, jak partner, taki Peugeotik partner, nie wiem, może to jest być Peugeot partner, nigdy nie obserwowałam go. Biały z taką budą, tak?
Biały to ja nie jestem pewien, czy to nie jest kloc, kurwa, z nauki.
No ale on wysiadł z samochodu, bo ja kiedyś zapomniałam telefonu i musiałam się wrócić do domu i to było jeszcze latem, bo było ciepło. Wyjechałam na drogę, mówię, kurna, telefon zapomniałam, a to dopiero taka szarówka się robiła, nie? Wróciłam się i on też wjechał przede mną do lasu, ale ani światło nie miał włączonych, nic. No ale dobra, jadę za gościem. Nagle on, wiesz, tutaj tam na Boże, na tym zakręcie, nie? Po hamulcach, wiesz, i wsteczny, a ja byłam zaraz za nim i dobrze, że jechałam landkiem. Już normalnie przypieprzył mi w samochód. Ja się zatrzymałam i mówię, gościu, co ty kurna, nie widzisz, tak? Nie patrzysz w lusterka, czy co? A on zaczął mi tam mówić, że jakieś koziołki tam na tym, na drodze, nie? Myślę, jakie koziołki, no ale dobra. On mnie puścił, ja pojechałam, wracam, a on stał tam centralnie na rogu, już, wiesz, z giwerą.
Mm.
I ja mówię, kurwa, co tu się dzieje? Jakaś wolna Amerykanka. Wchodzę do lasu, niedziela z psem, rano, idę, patrzę, jakieś budki poustawiane, te no dobra, no to sobie poustawiali. Jakieś strzały, wiesz, słyszę psy, przechodzę, chłopak jakiś siedzi. Ja mówię, słuchaj, ty, polowanie jest?
Ty nie widziałaś, jak nagonkę na zająca robią?
No ale słuchaj, on mówi, no jest, indywidualne. A ja mówię, a gdzieś tutaj jest w ogóle jakaś kartka? Przecież ja wchodzę do lasu z psem. No kurwa.
Co ty tutaj o taką normalnie z rana napierdalają przez pole, wiesz, tiralierą, kołatki, kurwa, strzelby wyganiają zająca. Już nie widziałem tego parę lat, ale to było kiedyś standard. A jak wróciłem z Anglii, jak strzelali tutaj 3 dni?
No. A tutaj to ja wiem, że...
Ale to było tak, że no się wkurwiłem w końcu, bo to wiesz, jak polują, to polują, od czasu do czasu strzał padnie. Norma, ale tak mówię, samo przyjechałem i 3 dni napierdalają, mówię, jakby kurwa, nie wiem, do tarczy sobie, wiesz, rozrywkowo mówię, no chuj.
No.
Wyszedłem, pamiętam, na podwórek, wziąłem tę klapę ze studni, podniosłem, taka duża metalowa, przypierdoliłem, przestali strzelać, mówię, o, okupacja. Uspokoiłem się. A ten mówisz partner, partner nie partner, takie bardziej kangu. To ja nie jestem pewien, czy to nie jest Klot z Mełgi, to jest policjant, czy tam był policjant.
Taki w okularach facet, bo przecież go widzę bardzo często w lesie.
Z Gośką, jego córą Grzesiek, mój brejdak młodszy chodził do klasy. On tam w ogóle z nią latał jakiś czas za rękę. No to on tam ma jakiegoś owczarka, może z owczarkiem go kiedyś widziałaś, czy nie, nie wiem.
Nie, właśnie miał takiego małego psa myśliwskiego, bo i w lesie też go parę razy spotkałam. Jego bardzo często można spotkać w lesie. To wtedy właśnie on wysiadł. Ja, to było na samym początku, ja nie wiedziałam w ogóle, co, ale tak można? Myślałam, nie zatrzymuję się, nie będę pytać, bo jeszcze w łeb dostanę. Można czy nie można? Powiedz, co cię to obchodzi, spieprzaj, tak?
No powiedzieć może powiedzieć, ale żeby zaraz rękoczynem, no to nie wiem, czy jest sens.
Ty się nic nie odzywasz.
A po co?
Ostatnio sama mówiłam, ale mam sąsiada. Nawet nie wiem, czy sąsiad żyje, <laughs> czy nie żyje. Kurna, nie przyjdzie, nie pogada, nie?
No, muzyka napierdala słychać.
<laughs> Ja pierdzielę.
Nie, to jestem wyobcowany, byłem i będę. Im dłużej żyję, tym bardziej się przekonuję, że z ludźmi żyć to jest kurwa najlepiej w ogóle.
Bo to jednak szoszeństwo, wiesz. Byle co, kurwa, gdzieś podłapie jakiś tekst, kurwa, krzywy, zaraz sobie przekombinuje, przetłumaczy.
Ale wiesz,
Po swojemu, narobi trzody, to jest, kurwa, daj spokój. No nieraz się złapałem na tym. Wystarczy byle, kurwa, co powiedzieć. Jak komuś coś siedzi w głowie i sobie to potłumaczy zaraz po swojemu, to zaraz będzie taka, kurwa, szopka, że...
ale to każdy sobie tłumaczy.
No tak, tylko wiesz...
No ty też przecież jak do ciebie cokolwiek powiedzieć, to też zaraz sobie po swojemu przetłumaczysz. To taka jest natura ludzka.
No pewnie. Tylko że dużo ludzi jest takich, że oni, kurwa, za bardzo to przeżywają, nie? Za bardzo przekombinowywują zaraz. No, kurwa mać. Kiedyś pamiętam, powiedziałem, że jestem chory, bo się przeziębiłem, to zaraz wielka afera, kurwa. Do tej pory ludzie mówią, że przyjechałem z Anglii, kurwa, chory. Wyobraź sobie, że jestem zakażony koronawirusem. Tak, kurwa. Do tej pory, to już no rok będzie, jak wróciłem przecież. Ja pierdolę. A najlepsze to jest to skurwysyństwo zresztą. Kiedyś pamiętam, Tomka grali, mówiłem, Tomuś, my musimy sobie pogadać, bo tu się źle dzieje, nie? I mają fajny patent mieli na piekarni, bo ja zawsze stałem na kombajnie, to tam kurwa huczało z lewej, z prawej, a z tyłu sobie tam stali sobie, nie?
Mhm.
I tak kurwa stoję, słyszę i Lechowa. Niech on z nim nie gada, bo on najebany jest. Niech on z nim nie gada, bo on najebany. Nie, tam do tej roboty trzeba było mieć trochę sprytu i szybkie ręce. Mi się to udawało ładnie robić, kurwa. Cała piekarnia buczała, że ja chodzę naćpany, kurwa. Nie da się tak szybko robić, ja muszę być naćpany, kurwa.
No właśnie, no. No tak właśnie myślałam, że zaraz będzie, wiesz.
No i nic nie zrobisz.
No nic nie zrobię. A jak suka twoja?
No dobrze, trzyma się.
Bruno tu stoi na górce i wygląda, ona szczeknie, czy jak płakała, jak poszedłeś do pracy. Boże, jak on tu stanął i wygląda, i wygląda. Mówi, nic nie wygląda i nikt nie wyjdzie.
Zabieram ją ostatnio na dwór, idę sobie coś porobić, drewno pociąć czy coś.
Ale nie ucieka? Nie, puszczę się luźno, no już nie poleci.
Nie, ja ją na smyczy, taka smycz 10 metrów może lepiej.
Na smyczy? Mm.
I niech sobie lata. Znalazła zajęcie, ostatnio zaczęła sobie doły kopać, jakieś kurwa krety wykryła czy coś. I kopie. Nie pamiętam, kiedy ostatnio taka zmęczona była. Ona już leży na boku, ale jeszcze kopie, nie?
No. On już dał siano? Ukrył się gdzieś. A, tu leży.
No zobaczył, że wszystko spoko, spoko i sobie leży.
Nie, tu leży, no. Nie, to jest taki obrońca, że wiesz.
Moja ostatnio zaczyna teraz bardziej na zasadzie pilnować terytorium.
No, z nim to się powiem ci nie boję, ani do lasu pójść, ani...
Nie wiem, co się jej stało, bo długi czas zauważyłem, że wracam do domu, a ona schowana jest.
Mhm.
Tak jakby ktoś kurwa ją napierdalał, ale mówię co, Agnieszce dałem na ten czas, jak byłem w Anglii, no ona jej chyba nie biła, nie?
Nie.
Ja jej tam w życiu ze dwa razy chyba jej dałem w pysk. Raz jak mi laptopa rzuciła i ekran rozbiła, o się wkurwiłem wtedy, jak ją machnąłem, nie? Ale o tak o to jej nie bije, kurwa.
Mhm.
I mówię, moje zdziwienie, bo ja wracam do domu i wiesz, Freja, Freja, nie? Mówię, poszła, uciekła czy co?
No.
A ona, patrzę któregoś razu, przyczaiłem, chowa się tak kurwa, jakby mogła pójść najdalej od drzwi i się schować, nie?
Mhm. No, może się przestraszyli rzeczywiście czegoś. Może kiedyś ktoś ciebie był, jak ciebie nie było, czy co, walił, wiesz.
No ale to wszystko pozamykane, no może i kurwa walił, może się tu dobijał, nie wiem. Ale ostatnio dopiero jakoś przychodzę do domu, ze sklepu, ja tam wiesz, kurtkę szarpię, a ta szczeka, o, w końcu kurwa, obudziła się, nie?
No. Może zegarek, może która godzina jest?
Ja wiem. Zaraz ci powiem, gdzie on jest. 15:34. No widzę, kot ci łazi. U mnie kurwa po nocach chodzą.
Wiesz co, ja już ten samochód, wiesz, jak ja nie mogę tego zmyć za pierwszym razem, już zostawiłam im, dobra, ale jak stawiam tam, wiesz, moje kocice wchodzą i chodzą po samochodzie i czekają, aż światło się zapali, jak wstaję w nocy do pracy, wiesz, i przychodzą na balkon i one siedzą pierdzielone na samochodzie.
Ja to się śmieję, bo wiesz, wychodzę na dwór. To, że kurwa się kręci ktoś, kto się kręci po nocy. Ale ten... No mam te lampki na czujki, nie?
No.
I kurwa znowu gdzieś zapalił. Kurwa mać, wychodzę.
<laughs> Piotrek jak włączał właśnie taką, no, takie światełko pod garażem miał, to tak samo całą noc migało i mówię, weź to wyłącz w jasną cholerę, bo to wiesz, pies chodzi, nie? To jest pierdzielony siedział na samochodzie, już takie tańce tutaj odstawiały, to któregoś dnia to już wstydziłam się, wiesz, pod pracą postawiłam i mówię, <laughs> Boże, nie wiesz, że brudny, jak cholera, to jeszcze cały wypaćkany tymi łapkami. Jezu.
No powiem ci, ja się kiedyś zdziwiłem i kiedyś ktoś opowiadał, mówię, niemożliwe. Ale coś było temat zmiany oleju i tak dalej, że olej w silniku stygnie właściwie po dobie dopiero. Że tu tam zostawisz go na 8 godzin, to jeszcze jest gówno, on jeszcze będzie ciepły. On żeby wystygł, musi tak z doby sobie postać. I to skąd, gdzie to później załapałem? Chyba na przykładzie skutera. Że jednak było tak, pamiętam, że on postał sobie parę godzin po robocie, no to odpalał bez problemu, póki silnik jeszcze tam był ciepławy, nie?
Mhm.
Ale zostaw go na dobę dosłownie, te 24 godziny i już kurwa w zimę zapomnij odpalania. Już ma ciężko, już silnik cały zastygł, olej zgęstniał.
Mhm.
On jednak długo stygnie. A jeszcze taka kurumbryna, wiesz, w samochodzie to ona na pewno jeszcze dłużej.
Dobra. Tam na kawę kiedyś. No co jest, chłopie, Boże, nie możesz iść na kawę?
No po co?
No jaj.
Dobra.